Chciałam się zapytać pana o słowa Zbigniewa Ziobry. Sąd zgodził się na przymusowe doprowadzenie Zbigniewa Ziobry przed komisję śledczą. Pan minister powiedział tak: dlaczego jeśli bandyta chce mnie do czegoś zmusić, to mam ulec bandycie? Przed bandytami można się bronić, a jeżeli nawet nie czynić tego w sposób aktywny i fizyczny, bo ja przecież szanuję policjantów, ale oni są zmuszani do pewnych czynności i na pewno nie będą, nie będę chciał i nigdy by mi nie przyszło do głowy, żeby im krzywdę zrobić jakąś. Choć muszę powiedzieć, że dysponuję arsenałem rozmaitych jednostek broni, pewnie dałbym radę.
Pani redaktor, aż naprawdę tego nie powinno się komentować, bo to jest na tak, powiedziałbym, niskim poziomie, że to, że wypowiada te słowa minister sprawiedliwości rządu Rzeczypospolitej, który był najdłużej sprawującym funkcję ministrem, bo dwa lata wcześniej, później osiem lat, to dla mnie jest niepojęte. Te słowa są po prostu skandaliczne. Te słowa są skandaliczne. Minister sprawiedliwości powinien poddać się orzeczeniom sądów. E, słowa, nie wiem o kim on mówi, bandyta, ale minister sprawiedliwości, który wprowadził tak duże restrykcje, również ustawowe, w stosunku do ochrony praw człowieka, chociażby w postępowaniu karnym, ograniczył prawo do obrony w decydujących momentach postępowania karnego, moim zdaniem nie ma dzisiaj żadnego tytułu moralnego i politycznego do krytykowania kogokolwiek. A już używania słów, jak pani zacytowała, to dla mnie jest niepojęte.
No właśnie, ale co to oznacza dla policji? Czy policja powinna się wzmocnić, yy, przychodząc do pana Ziobry, czy wysłać jakąś grupę?
Ale pani... Ale przepraszam bardzo. Pani redaktor, no, no często osoby, które są poddane władztwu państwowemu, wyrażają jakieś krzyki.
A... No ale jak, ale jak, jak pan to traktuje? Jako groźbę, jako, jak pan może...
Nie, ale, ale szczerze?
Potem minister tłumaczył się, były minister tłumaczył się, że nie, nie powiedział to, co powiedział.
Szczerze? Ale, ja, ale, ale wie pani, ja, ja Ziobrę znam.
Ale szczerze.
Niech pani, ja Ziobrę znam. To jest człowiek, zobaczy pani. I on mnie teraz słucha i wie, że tak będzie. Jak przyjdzie do niego policja, to potulnie się zgodzi i podporządkuje się policji, bo on jest mocny w słowach, a jak dochodzi co do czego, albo jest mocny, jak ma cały arsenał prokuratury pod sobą, to wtedy i policji, to wtedy jest mocny.
A może się zabarykaduje?
Ale tak, kiedy jest już człowiekiem, który nie, nie spełni funkcji wykonawczej, no to on jest mocny w słowach, w słowach tylko. Zobaczy pani, państwo też to się przekonają.
Panie mecenasie,
Ja uważam, że państwo powinno stosować prawo. Mamy orzeczenie sądu, które nakazuje doprowadzić na posiedzenie komisji i to orzeczenie sądu musi być wykonane.
byłby pan, chciałby pan być obrońcą Zbigniewa Ziobry?
A dlaczego by nie, wie pani? Ojej, ile tam jest powodów do tego, żeby... Ja chci- chcieć bym nie chciał. Od razu mówię, chcieć bym nie chciał. Ja tego człowieka naprawdę przecież on kiedyś był moim zastępcą, powiem pani, w Komisji Kodyfikacyjnej do spraw prawa karnego na początku. Ja go poznałem, podawał mnie do sądu wielokrotnie. I, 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 i ja bym nie chciał go bronić, chociażby z tego powodu, że podał mnie do sądu. Ale uważam, że jakby się zwrócił do adwokata, to każdy adwokat powinien podjąć się jego obrony.